Grzegorz, tuż po gali Suzuki Boxing Night mamy przyjemność porozmawiać. Twoi podopieczni jak wypadli, jak byś ocenił?
Bardzo dobrze wypadli na ten etap przygotowań. Myślę, że słowa pochwały należą się wszystkim zawodnikom. I tyle. Na pewno na największy plus postawa Nikolasa, postawa Jarka Iwanowa, który jednak walczył wagę wyżej z dużo cięższym zawodnikiem, ale bardzo mi się podobały te elementy przyspieszeń, które prezentował w walce. Zmiany tempa, wydłużenie akcji, bardzo dobrze, fajnie zaboksował też Mateusz Urban. No, myślę, że tak poszczególnie, no wiadomo, no, trudno mi oceniać walkę <laughs> Grejbera z Sulęckim, ale na pewno dostarczyła wielu emocji i była twarda, zacięta.
Tak jak było mówione, no ani kroku wstecz. Nie było widać chłopaka.
Ani kroku wstecz, tak. Wspaniała, wspaniała druga runda, naprawdę i wow, wow, wow i cieszę się. I tutaj werdyktu jak gdyby nie będę oceniał, no bo tak jak mówię, no obaj są mi bliscy i obaj dla mnie wygrali swoją postawą tą walkę.
Ja na chwilę jeszcze wrócę do postawy Nikolasa. Nikolas Pawlik no bardzo ładnie się zaprezentował. Widać było, że nie czuł respektu, że wyszedł jak po swoje.
Wspaniała pierwsza runda, niezła druga i poprawna trzecia. Na pewno pokusimy się na analizę głębszą, jak już będziemy mieli troszeczkę czasu, czyli być może jutro lub pojutrze, żeby przeanalizować to, co nie do końca zagrało tak, jakbym chciał. No ale wiadomo, no tutaj doskonale też pracował w narożniku Krzysiek Szot, który Nikolas jest jego wychowankiem i pracują chyba z 8 lat i doskonale się znają, mieli taktykę, ta taktyka również przyniosła efekt i też nowe elementy, bardzo ładnie funkcjonował prawie podbródkowy, brakowało mi troszeczkę prawego prostego, ale Słomka również spisał się znakomicie, waleczne serce, jak to on i naprawdę dali świetną walkę, znaczy nie spodziewałem się innej, przyznam szczerze.
No nie odpuszczał, nie odpuszczał. Czyli widać, że jest potencjał w tych młodych zawodnikach, widać, że to szkolenie w klubach też przebiega ok, że ty... W ogóle mieliśmy okazję, wrócę na chwilę do zgrupowania, mieliśmy okazję porozmawiać na tym zgrupowaniu w Zakopanem i powiedziałeś, że będziesz czerpał też od trenerów klubowych, że tak na dobrą sprawę nie będziesz zmieniał chyba tych stylów, które zawodnicy prezentują, będziesz je udoskonalał i poprawiał te mankamenty ewentualnie.
Znaczy, moja praca głównie na tym w jakiś stopniu polega, tak? Wcześniej zawodnicy przebywali wśród swoich klubach i wśród swoich trenerów. Natomiast teraz staram się łapać kontakt i ten kontakt mam z każdym trenerem zawodnika, który przebywa na zgrupowaniu. Rozmawiamy bardzo dużo na temat przebiegu sparingów, problemów, które sprawiają im w walce niektóre elementy i staramy się udoskonalać, więc ta linia i przepływ informacji jest świetny na ten moment, przyznam szczerze. I z bardzo dużym optymizmem podchodzę do dalszej pracy, bo mieliśmy przecież tydzień przerwy i kontaktowałem się z każdym trenerem, każdy z zawodników zdawał mi raport z tego tygodnia, też mieli plan oczywiście i ci trenerzy przystali na ten plan, skrzętnie go wykorzystywali i <clears throat> dostałem nagrania ze sparingów, bo akurat w tym okresie mieli odbyć jeden sparing, dostałem nagrania ze sparingów, wspólnie przeanalizowaliśmy te sparingi, dochodzimy do bardzo podobnych wniosków, więc najważniejsze jest mówić jednym językiem do zawodnika, aby nie zwariował, tak? I to nam się na ten moment udaje bardzo dobrze.
I to chyba jest sukces, bo tak naprawdę jesteś od niespełna miesiąca trenerem kadry, a starasz się na wielu płaszczyznach kontaktować z zawodnikiem, kontaktować z trenerem klubowym. Dobrałeś ten sztab szkoleniowy. Tak naprawdę o tym w ogóle nie mówiliśmy, a to jest dobrze zorganizowany sztab. Każdy człowiek, każdy trener ma tam swoje miejsce. Może o tym byś troszkę opowiedział. Z ilu osób się będzie to składało?
To znaczy wiadomo, no, head coachem gdzieś tam nad tym wszystkim czuwa Fiodor Łapin i bardzo dobrze, bo jest to dla mnie encyklopedia wiedzy, z której mogę czerpać i zawsze mogę polegać, jeżeli chodzi o wiedzę bokserską, na nim i też współpracowaliśmy kiedyś ja jako zawodnik, trener Fiodor jako trener i zawsze gdzieś tam się dogadywaliśmy. No tutaj mamy dużo większe spektrum rozmów, bo tych zawodników jest sporo, różne wnioski. Czasami trener ma inne niż ja, ale przez ten dialog staramy się oczywiście wydobywać to, co jest najważniejsze dla zawodników. Na ten moment tak naprawdę niewiele się różnimy w zdaniu i to bardzo dobrze. Natomiast na pewno mogę korzystać z Przemka Klimkowicza, który pracuje w Legii Warszawa, z którym znam się, bo pracowałem w tym klubie. Dalej w sumie teoretycznie jestem, natomiast też mogę polegać na Irku Przywarze, ale mam kontakt bardzo dobry z Krzysiem Sadłoniem, z Krzysztofem Szotem, mam kontakt również z innymi trenerami, także no, z Adasiem Jabłońskim, który dzisiaj również pomagał nam w narożniku. No także jestem z tego powodu bardzo zadowolony i myślę, że kolejni trenerzy będą gdzieś tam się pokazywać na najbliższych galach chociażby Suzuki, ale też i na zgrupowaniach.
Już z tego co wiem, co rozmawialiśmy, odbyły się już pierwsze testy sprawności, wydolności po zgrupowaniu w Zakopanem.
Tak.
Chyba to było dla ciebie istotne.
Tak, bardzo istotne i tutaj wdzięczność za pracę profesorowi Miłoszowi Czubie, który nad tym czuwa i te pierwsze raporty są mega budujące, które do mnie docierają. To pokazuje, jak dobrą pracę tam wykonaliśmy. Zresztą to było dzisiaj widać. Żaden z zawodników nie <laughs> prezentował braków wydolnościowych czy kondycyjnych.
Trochę wiadomo, brakuje świeżości, brakuje szybkości, to widać gołym okiem, ale nie może ich być teraz, bo one się mają pojawić dopiero na tych najważniejszych dla nas imprezach. Jestem zadowolony z tego, co prezentowali dzisiaj i wszystko idzie tak, jak sobie teoretycznie zaplanowaliśmy.
Jak często macie zamiar badać na przykład wydolnościowo zawodników po każdym zgrupowaniu? Jaki to jest przekrój czasowy? Czy to jest spowodowane jakimiś innymi czynnikami? Jak to będzie wyglądało?
Raz na kwartał, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje. Z pewnością raz na kwartał, ale to będą też różne inne badania, ale dlatego jest profesor Czuba, gdyż on się doskonale na tym zna, ja nie jestem w tej dziedzinie fachowcem. To się sprawdzało w naszym klubie bokserskim Legia i wierzę, że to będzie się sprawdzało również tutaj w kadrze.
Dzięki wielkie za rozmowę i trzymam mocno kciuki za Hiszpanię i za te sparingi, wielozadaniowość, którą tam będziecie przerabiali, bo jest kim.
Ja też dziękuję bardzo za pomoc i wsparcie, jeżeli chodzi o ten system sparingowy, który będziemy wprowadzać i dla wszystkich trenerów, aby mieli wgląd do zawodników, jak wyglądają na ten moment i myślę, że to za niedługo zarówno trenerzy, jak i zarząd to zauważą i zobaczą, jaka to jest cenna rzecz. Dziękuję.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.